W dzisiejszym wydaniu magazynu Związkowiec o obradach Rady Związku, która poświęcona była kilku głównym tematom. Bezpieczeństwo i higiena pracy, funkcjonowanie pakietu medycznego, przygotowania do demonstracji w Warszawie, którą to O P Z Z zaplanował na osiemnastego kwietnia, oraz o projekcie nowelizacji ustawy o podatku od niektórych kopalin. Pierwszym tematem obradującej Rady Związku była kwestia bezpieczeństwa pracy. Sytuację w zakładach K G H M i statystyki dotyczące zarówno wypadków, jak i nakładów na poprawę bezpieczeństwa przedstawił wiceprezes Mirosław Laskowski. Z przedstawionych statystyk wynika, że na przestrzeni ostatnich lat zmniejszyła się liczba wypadków przy pracy. W roku dwa tysiące dziesiątym było ich pięćset czterdzieści jeden, a w roku dwa tysiące czternastym ich liczba spadła do trzystu czterech, ale jednocześnie statystyki wykazują, że zwiększył się odsetek wypadków średnich i ciężkich. Do danych przedstawionych przez wiceprezesa odnosili się kolejni rozmówcy. O konsekwencjach zmniejszenia zatrudnienia na stanowiskach robotniczych dla bezpieczeństwa mówił wiceprzewodniczący Z Z P P M Leszek Hajdacki.
Już mamy zły, bo już mamy dwa wypadki śmiertelne. Natomiast to, co widzimy, przez to, że coraz jest mniej pracowników na stanowiskach pracy. Co roku spółka zmniejsza zatrudnienie. Z naszych obserwacji wynika, że wśród pracowników na stanowiskach robotniczych jest coraz mniej pracowników. Rośnie produkcja, przez co obłożenie pracą pracowników jest coraz większe. Przez to obciążenie pracą i pośpiech rośnie. W tym momencie upatrujemy miejsce powstawania wypadków i to tych wypadków, które wynikają z nadmiernego obłożenia pracą, ale i też złą organizacją, bo w tym momencie, kiedy jest mniej ludzi, a tyle samo pracy, obowiązki są wykonywane niezgodnie z przepisami.
Leszek Hajdacki podnosił kwestię przywrócenia do pracy pracowników po wypadkach ciężkich, wskazując korzyści takiego rozwiązania dla obu stron. I pracodawcy, który wypłaca rentę wyrównawczą, gdy pracownik do pracy nie wróci, i pracownika.
Dzisiaj zapoznaliśmy się z liczbą wypadków. Wiemy, że liczba pracowników lekkich zmalała, natomiast wypadków średniej ciężkości i ciężkich raczej pozostaje na tym samym poziomie. I dla nas jest też ważne, co się dzieje ten jeden dzień po, czyli po stu osiemdziesięciu dniach pracownik trafia na rentę, wówczas procedura oczywiście odszkodowawcza, ale później renty wyrównawcze. Dzisiaj zwróciliśmy się do pracodawcy o to, aby także rozważył możliwość zatrudniania ludzi, których można przywrócić z powrotem do pracy. Trzeba pamiętać, że wypadkom ulegają w statystyce ludzie w przedziale od trzydziestu do czterdziestu lat, czyli z rentą wyrównawczą są przez następne trzydzieści lat.
Pytanie jest takie, czy dla obydwu stron nie lepiej by było, żeby ten pracownik, który ma kwalifikacje, który jest wykształcony do potrzeb tej firmy, nie mógł znaleźć pracy w innym miejscu, aby dla pożytku tej rodziny i firmy można by było jego kwalifikacje wykorzystać. Uważamy, że powinno się szukać takich miejsc pracy, aby przywracać ludzi do pracy. Nie renta, a może nie we wszystkich przypadkach renta wyrównawcza, ale taką potrzebę życia w społeczeństwie trzeba zauważyć. I to jest Komisja Bezpieczeństwa Pracy.
Byliby chętni do powrotu do pracy?
Ależ oczywiście, że są. Trzeba zauważyć, że już dzisiaj okazuje się, że renty wyrównawcze, które są w procedurach bardzo trudnych dla pracownika, czy też w sądach, one nie dają możliwości dania godnego życia. A jeszcze jest jeden, ważność tej chwili, czyli pracownik, który żyje tylko z renty, czuje się w społeczeństwie niepotrzebny. Będą tacy ludzie, bo dzisiaj są, już mamy takie przykłady, że na stanowiskach pojedynczych wracają ludzie i pracują. Taką propozycję powinni dostać wszyscy. I to nie jest na siłę zmuszanie do tego, żeby pracownicy szli, tylko trzeba pamiętać, że życie jest długie i one powinno być owocne. trzydzieści lat to jest średnie dożycie pracownika do emerytury po wypadku.
Inną kwestię poruszył Mieczysław Grzybowski. Sprawa dotyczy uznania bądź nieuznania wypadku jako wypadku przy pracy.
Generalnie w statystyce, którą przedstawił pan prezes, miałem uwagę dotyczącą uwzględniania lub nieuwzględniania wypadków czy zdarzeń, które nie zostały uznane przez komisje powypadkowe jako wypadki w pracy. I w związku z tym mamy dwie praktyki jak gdyby na terenie kombinatu, które nie uznają. Jedna to jest proceduralna, druga to jest wynikająca z orzeczenia lekarzy medycyny pracy, którzy twierdzą w sposób nadzwyczajny, że większość zdarzeń czy wypadków w pracy, czy skutków po tych wypadkach przynoszona jest z zewnątrz, a nie ma miejsca w zakładach pracy. Ta proceduralna to jest ta część, która dotyczy zgłaszania wypadków pracy bezpośredniemu przełożonemu. W różnych okolicznościach pracownicy nie są w stanie przekazać tej informacji w sposób zapisany w regulaminach, czyli natychmiast przekazują to przez przodowych pola lub brygadzistów i w związku z tym komisje powypadkowe nie uznają tego jako wypadki, odrzucając, a sprawy, które z tego tytułu potem znajdują się w sądach pracy, przez sądy pracy uznawane są jako wypadki w pracy i w związku z tym moja wątpliwość dotyczyła tego, czy te statystyki, które przedstawił nam pan prezes, uwzględniają tego typu zdarzenia, czy nie uwzględniają. Jak gdyby pan prezes powiedział, że nie uwzględniają i w związku z tym postara się o przedstawienie statystyk, które tego typu przypadki będą pokazywały.
Rada Związku w kolejnym punkcie spotkania zajmowała się kwestią funkcjonowania pakietu medycznego. Przypomnijmy, pakiet medyczny powstał i został wpisany do Zakładowego Układu Zbiorowego Pracy z inicjatywy Związku Zawodowego Pracowników Przemysłu Miedziowego. Aby poprawić jego funkcjonowanie, aby przedstawić zastrzeżenia pracowników, na Radę zaproszono Zarząd Miedziowego Centrum Zdrowia. Na osiemnastego kwietnia w Warszawie O P Z Z, w którym zrzeszony jest Związek Zawodowy Pracowników Przemysłu Miedziowego, zaplanował manifestację. Ma się ona odbyć z udziałem pracowników miedziowej spółki.
To jest ogólnopolska manifestacja organizowana przez Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych na wniosek branż, które są skupione w Ogólnopolskim Porozumieniu Związków Zawodowych, bowiem w branżach tych, także myślę, że i w naszej pojawiło się wiele zjawisk, wiele regulacji, wiele sytuacji, które wskazują na to, że rząd w porę nie interweniuje, w porę nie podejmuje decyzji albo podejmuje decyzje, które rozchodzą się z oczekiwaniami załóg pracowniczych, środowisk, których to dotyczy, jeśli chodzi o przyszłość. Mam tu na myśli i warunki pracy, i, i wynagrodzenia, i ilości miejsc pracy, i zagrożenia dla przyszłego funkcjonowania. I ta manifestacja miała, będzie miała charakter y, takiego zlotu gwiaździstego, a więc z pięciu miejsc w Warszawie wyruszą branżowe właśnie grupy. My między innymi będziemy w branży górnictwo, energetyka, transport y, przemieszczać się w kierunku y, Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, po drodze zahaczając przez naszego ministra resortowego, a więc ministra Skarbu Państwa, gdzie wyartykułujemy nasze, nasze oczekiwania co do zachowań rządu. Myślę, że to będziemy artykułować w sposób taki werbalny, ale także w, na stosownym dokumencie, przekazując go ministrowi naszego resortu. I później te wszystkie pięć grup, które przejdą przez własne resorty, pojawimy się przed Kancelarią Rady Ministrów, żeby razem wyartykułować niezadowolenie z działań rządu, jeśli chodzi o gospodarkę, jeśli chodzi o poziom życia, jeśli chodzi o zagrożenia miejsc pracy i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście wyartykułowane będą oczekiwania co do najbliższych decyzji rządu, ale także i parlamentu, bowiem parlament będzie tutaj niezbędny choćby dla naszych spraw, a mianowicie nowelizacji czy potrzeby nowelizacji ustawy o opodatkowaniu niektórych kopalin.
Pracownicy, którzy chcą wziąć udział w manifestacji, mogą zapisywać się w biurach związku. Wyjazd do Warszawy odbywa się w dniu wolnym od pracy, a związek pokrywa koszty przejazdu.
Przewodniczący związku Ryszard Zbrzyzny zapoznał Radę z planami przedłożenia Sejmowi projektu nowelizacji ustawy o podatku od niektórych kopalin. To kolejna już próba podejmowana przez posła Zbrzyznego zniwelowania obciążenia, jakim jest ten podatek dla K G H M-u. Mimo niekorzystnego rozkładu sił w Sejmie poseł uważa, że trzeba podejmować próby ratowania miedziowej spółki przed tym wyniszczającym podatkiem.
Jestem posiadaczem różnych analiz, które w sposób jednoznaczny wskazują, że poziom fiskalizmu państwowego w stosunku do K G H M-u w zakresie obciążenia podatkiem miedzi i srebra jest zbyt daleko idącym, wręcz zagro-, zagra-, zagrażającym przyszłości naszej firmy. Gdy odniesiemy ten poziom fiskalizmu do podobnego typu podatków w podobnych firmach jak K G H M, no to my tutaj jesteśmy niekwestionowanym liderem. Żeby móc osiągnąć ten poziom średniej światowej, to trzeba byłoby nasz podatek obniżyć o dwie trzecie. A więc moja inicjatywa będzie szła w kierunku obniżenia tego fiskalizmu w granicach co najmniej pięćdziesiąt procent w stosunku do tego, co dzisiaj obowiązuje, tak od miedzi, jak i od srebra. Ale także chciałbym wyjść naprzeciw tym przeszkodom, które, o których mówi pan prezes K G H M-u, że K G H M nie będzie inwestował w nowe kopalnie, czy w Starym Zagłębiu, czy w Nowym Zagłębiu Miedziowym, ze względu na, tym, na to, że działanie tego podatku pod znakiem zapytania stawia opłacalność tego typu przedsięwzięć inwestycyjnych. A więc tutaj zaproponuję w ustawie o opodatkowaniu niektórych kopalin zwolnienie z tego podatku, z tego obciążenia nowych inwestycji górniczych do poziomu poniesionych nakładów na zbudowanie kopalni. Myślę, że to będzie uczciwe i powiem, że takie modele funkcjonują już na świecie. To nie jest odosobniony przypadek, to nie jest jakieś odkrywanie czegoś, co nigdzie nie ma miejsca. miejsca. Otóż są kraje w świecie, które wspomagają inwestorów w tym, żeby chcieli w miejscach, gdzie są zlokalizowane złoża rud miedzi, srebra czy innych metali, budować nowe kopalnie. I to są zwolnienia podatkowe albo nawet dalej idące zwolnienia czy, czy ułatwienia pozyskiwania niskokosztowych kredytów.
Obrady zakończyły życzenia z okazji zbliżających się świąt Wielkiej Nocy.